Panie Henryku, oficjalnie już rozpoczęliśmy Mistrzostwa Polski w Toruniu. Dużo się dzieje, dużo emocji, dużo zawodników. To chyba e, piękna impreza kończąca e, rok stulecia Polskiego Związku Bokserskiego.
Jest miło gościć w Toruniu taką ekipę z całej Polski. Odbywają się te Mistrzostwa Polski dzięki prezydentowi miasta Torunia, Energii System, Grzesiu Rybiałek, którzy współpracują i pomagają Polskiemu Związkowi Bokserskiemu, także żeby te zawody jak najbardziej ładnie wyglądały.
Pan z racji tego, że organizuje cyklicznie turniej, e, też tym swoim doświadczeniem e, wspiera zapewne organizatorów.
No, w tym roku na Zygmunta Krygiera turnieju dwieście pięćdziesiąt dziewięć zawodników było na dwa dni, to nie idzie normalnym stylem rozegrać tego, ale mój syn wpadł na taki pomysł, żeby dwa ringi rozłożyć i daliśmy radę rozwiązać to wszystko. Także na turniej Krygiera przyjeżdża, przyjeżdża coraz więcej państw i ekip krajowych. Zbliżamy się już bliżej półfinałów i finałów. Już coraz mniej walk, bo pierwsze dni to było po dwadzieścia pięć trzydzieści walk, a dzisiaj już jest mniej, no bo czują od nas trzy dziewczyny jeszcze i Jakub Nowakowski.
E, jakie nadzieje,
Jeden wygrał wczoraj walkę, e, boksujący z Piły i studiujący w Toruniu.
jakie e, nadzieje na medale, jeżeli chodzi o klub Pomorzanin Toruń?
No ja myślę, że e, trzy dziewczyny, Barbara Marcinkowska, Natalia Rok i Aneta Krygielska powinni złote medale zdobyć Mistrzostw Polski.
Trzeba zaznaczyć, że dziewczyny są w dobrej formie.
Tak, dziewczyny, no trenuje u nas bardzo sporo dziewczyn, chłopaków, także salę mamy niedużą, ale nieraz jest na, na treningu około pięćdziesięciu sześćdziesięciu zawodników, zawodniczek.
Super, gratuluję. Teraz nie, niecierpliwie czekamy na te walki finałowe pewnie.